Pan z wami, duchem Twoim.
I z duchem
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie, o sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie, wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Panie.
Moi kochani, dzisiejsze pierwsze czytanie, które mówi nam o prześladowaniu uczniów apostołów, o ich uwięzieniu i też cudownym uwolnieniu, jest tak bardzo opisem też Ewangelii, która może się wydawać całkiem inna, bo Pan Jezus mówi o tych najważniejszych sprawach, o odejściu, o sądzie, o zesłaniu Ducha Świętego. Jak można te dwie sceny porównać? Przede wszystkim pamiętajmy, że Boże działanie wykracza poza nasze zrozumienie. My czasami chcemy te sprawy Boże rozumieć po naszemu i widzimy tylko te drogi, które są nam dostępne, naszemu doświadczeniu, naszemu poznaniu. Nawet jak mamy takie jakieś szerokie myślenie, to dalej jest jedna mała dróżka taka zarośnięta przy wielkich Bożych autostradach, w których On dociera do nas bezpośrednio, szybko i na swój jedyny sposób. Nawet ta scena trzęsienia ziemi, kochani, dla nas zawsze trzęsienie ziemi jest czymś takim strasznym i przerażającym. Nikt nie chce go przeżyć. Nikt w nim nie widzi nic nadzwyczajnego, co by mogło przynieść jakąś ulgę czy radość. Ale widzimy zagłady, widzimy śmierć, widzimy tragedię. Oby się to nie stało, bo ludzie się już tyle nacierpieli przez cierpienia ziemi. A teraz słyszymy w czytaniu, że nastało trzęsienie, które pootwierało drzwi więzienia, które sprawiło, że opadły kajdany z tych niewinnie uwięzionych, którzy głosili Chrystusa. My byśmy nigdy nie pomyśleli, że trzeba do tego aż trzęsienia ziemi, że może się to stać.
Powiemy, Panie Boże, no tak trochę dziwnie, pięknie, bo cudownie, ale nie można tego inaczej zrobić. My się często Pana Boga pytamy, jak nie rozumiemy. A najważniejsze jest, żeby przyjąć, żeby zrozumieć to, co On chce nam przekazać, że On ma siłę wstrząsnąć całym światem. Ile razy my mówimy, że świat wstrząsa nami, bo takie rzeczy się dzieją, takie rzeczy wygaduje, takie rzeczy myśli, a to Bóg wstrząsa tak, że wszystko z nas opada, według Jego woli, według Jego myśli. Możemy się zabezpieczyć, jedno dotknięcie Pana Boga i już jesteśmy nadzy. Nie dlatego, żeby nas karał, albo żeby zrozumiał, zrozumieliśmy, kto ma siłę i w kim mamy się zabezpieczyć. Też na podstawie tej sceny, no takie może dwie drobne, ale ciekawe rzeczy, które budują naszą wiarę i przygotowują nas na to, co Bóg chce nam dać. Otworzył właśnie Pawłowi i Sylasowi tę bramę, aby uciekli. Każdy z nas pierwsze, co by zrobił, widząc, że jakoś się wyzwolił i że drzwi są otwarte, by uciekał tak szybko, jak tylko może, żeby go nie złapać. A oni zostali tam. Oni wiedzieli, że ucieczka to nie jest to, do czego ich Pan Bóg wzywa, ale wzywa ich, żeby wyjść z tej sytuacji po Bożemu. Przede wszystkim przyjąć to jako znak działania Bożego, które jest nadzwyczajne, ale też normalne, bo Pan Bóg, Pan Bóg tak działa. Oni już mieli doświadczenia cudów. Oni już nie byli tak zaskoczeni cudem, czy jakoś oszołomieni po ludzku, ale oni byli przy tych cudach pełni wiary i ufności. Tak, to nasz Pan Bóg, On taki jest, On może wszystko. My nie musimy uciekać. On nie, nie po to te drzwi otworzył, żebyśmy teraz po ludzku jakoś postąpili, ale żebyśmy postąpili po Bożemu całkiem inaczej. Kto zostanie w więzieniu, kto jest niesłusznie skazany, nawet słusznie, jak ma okazję jakoś uciec. Wiele razy z naszych sytuacji życiowych chcemy po prostu uciec i prosimy Pana Boga, aby dał nam jakoś siły, żeby to oddalić się od tego, albo żeby ta rzecz się od nas oddaliła. A Pan Bóg mówi, to nie jest rozwiązaniem sprawy. Wy nie macie uciekać, wy macie ze mną przemyśleć, przemodlić, wychwalić mnie i wierzyć, że ja to mogę rozwiązać. Bez takich ludzkich praw rozwiązywania spraw. W następnej nawet scenie słyszymy, że gdy strażnik zobaczył, że wszystko jest otwierane, łańcuchy leżą osobno, wiedział, jaka jest kara dla niego. Prawdopodobnie kara śmierci może za to, że pozwolił na to, bo nikt by w to trzęsienie ziemi nie uwierzył mu z przełożonych. I to znów apostołowie mówią, żeby się nie bał. To oni powinni być pełni strachu, a oni jego pocieszają. Kto z nas po ludzku by tak postąpił?
A to wszystko, pamiętajmy, dzieje się już, gdy Duch Święty został zesłany, gdy już Chrystus odszedł, gdy Jego odejście, nie zostawienie nas, ale odejście jest pożyteczne, aby trzecia osoba, trzecia osoba Trójcy Świętej mogła w pełni działać swoją mocą. Pamiętamy apostołów, którzy mieli przy sobie swojego mistrza potężnego, Syna Bożego, a nie mieli odwagi. Mieli duży, dużo większy strach, dużo większą niepewność. Co się stało po ostatniej wieczerzy? Wszyscy pouciekali, nie byli w żadnym więzieniu. Na samą myśl, że ich mogą skojarzyć z Panem Bogiem, z Chrystusem, już byli daleko zalęknięci. Bali się o siebie. Powiem, jak to jest możliwe? Przecież Chrystus był z nimi, a potem jak poszedł do Ojca, to wszyscy dostali takiej siły, że nie tylko nie chcieli uciekać z miejsca, gdzie im groziło prześladowanie, ale gdzie jeszcze się modlili i pocieszali tych i dawali nadzieję, którzy ich prześladowali. Powiemy, no to jest niemożliwe po ludzku, żeby mając przy sobie kogoś fizycznie, to jest samym Panem Bogiem. Przychodzi w Jego imieniu i nim jest. W całej mocy cudów dalej przeżywali lęk, a gdy On odszedł, gdy zostali, jakby tak powiedzieć po ludzku, sami, nagle dostali takiej siły, takiej mocy, żeby w Jego imieniu wszystko czynić. Bo nie zostali sami, bo pożyteczne było odejście, aby był Duch Święty, Parakletos, ten pocieszyciel, ten, który stoi przy nas, który wstawia się za nami, który jest naszym oddechem, który przenika nas, który może być naszą myślą, doświadczeniem serca. Już nawet nie stojącym jak drugi człowiek obok, czy nawet najbliżej, ale będąc we wszystkim, co jest nami. My też może myślimy nieraz, że Panie Boże, gdybyś tu był, to tak wiele by się zmieniło. O, może jak apostołowie byśmy uciekali jeszcze szybciej i prędzej niż teraz. Bo Bóg wie, co robi. Było to już powtarzane. Daje nam kogoś, osobę, która nas umocni tak, jak nic innego na świecie, która będzie pełnią obecności Bożej na wieki. I to dokonywało się w pierwszym Kościele. Mocą Ducha Świętego, mocą tego Chrystusa, który odszedł, byli najsilniejsi, najpotężniejsi wiarą, nadzieją i miłością i świadczeniem. Niech nam też zawsze nie tylko przyświeca ta myśl, ale będzie naszym realnym życiem.
Że ta odległość, która może nas tak po ludzku dzielić między Bogiem dalekim czy Chrystusem, który jest w postaciach eucharystycznych, który jest w swoim Kościele, ale już nie ten sam, jak kiedyś chodził między nami, uzdrawiał, dotykał, pocieszał. Niech to nie będzie dla nas czymś, za czym będziemy tak tęsknić po ludzku, że gdybyś tu był, Boże, w ten sposób, to moje życie by inaczej wyglądało i wiara. Nie. Teraz mamy największą szansę, największy dostęp do Pana Boga, jaki jest możliwy. W Duchu Świętym, w Kościele, w tym pożytecznym odejściu, nie zostawieniu nas, ale byciu z nami w sposób, który nam się by nigdy nie wymyślał w naszych sercach i głowach. W pełni możemy być z Bogiem zjednoczeni. On w nas, jako Jego dzieci, jako Jego stworzenie, ale jako też ci, którzy mają Go nieść, świadczyć o Nim, posłani do misji. Amen.